Cześć, policzymy sobie teraz całkę nieoznaczoną z funkcji 1 przez x razy logarytm kwadratowy z x. Moglibyśmy to próbować z iloczynu, ale to, czyli przez części całkowania, no ale widzę, że to będzie skomplikowane. A mamy tutaj funkcję zewnętrzną i wewnętrzną, więc możemy się posłużyć całkowaniem przez podstawienie. Zobaczcie, tutaj mamy funkcję zewnętrzną, logarytm kwadrat x, tak? Czyli ta zewnętrzna to będzie kwadrat, a wewnętrzna to będzie logarytm z x. I teraz podstawiamy sobie pod funkcję wewnętrzną naszą jakąś nową zmienną i niech to będzie t. Teraz, żeby wyliczyć dx, no to musimy tutaj zróżniczkować obie strony tego równania. Lewą po x, czyli pochodna z logarytmu z x, no to będzie 1 przez x po dx i pochodna z t, czyli 1 po dt. I wyliczamy sobie dx, to się równa x dt. I teraz wracamy sobie do naszej funkcji i wykonujemy podstawienie. Czyli mamy tak, całka. Mamy 1 przez x, na razie nic z tym nie robimy. I mamy logarytm kwadrat z x, czyli razy t do kwadratu, tak? Zgodnie z naszym podstawieniem. I teraz zamiast dx wstawiamy x dt. X dt. Tu wszędzie są iloczyny oczywiście. I teraz zobaczcie, x nam się skraca z x-em i zostaje nam bardzo prosta całka do policzenia t kwadrat dt. Czyli to się równa 1 trzecia t do potęgi trzeciej plus c. No i teraz musimy sobie z powrotem podstawić pod t naszą zmienną, czyli mamy 1 trzecia logarytm naturalny z x do potęgi trzeciej plus c. I to jest nasza całka.